Dobrze, lekko galopuje Brexit, tak mi się wydaje, ale również Żadmir jakby miał trochę sił. Brexit prowadzi, Żadmir na drugim, Karak na trzecim, Lady Gabi na czwartym. sto metrów do celownika, Brexit, on wciąż prowadzi i jemu już nikt nie odbierze tego zwycięstwa. Brexit wygrywa, na drugim Żadmir.
Highest i Paweł Složil mają naprawdę dużą przewagę. Wydaje się, że nic im już w tej gonitwie nie zagrozi i walka będzie tak naprawdę toczyć się o miejsce drugie. Paweł Složil sto metrów przed celownikiem. On już doskonale wie, że nikt mu tego zwycięstwa nie zabierze, a na drugie miejsce wysuwa się Perlios i galopuje w stronę celownika. Perlios na drugim, Ekwador na trzecim.
Stara się tam Valdivia jeszcze przyspieszyć, stara się przyspieszyć Złoty Owoc, ale to już raczej jest walka o drugie miejsce. Porto Rico, jemu już tego zwycięstwa raczej nikt nie odbierze. Na drugie finiszuje Złoty Owoc, na trzecim kończy Valdivia.
Artus środkiem, Dominik najbliżej nas, włącza się tam jeszcze Doncasters i pokonały już ostatni płot. Walka o rozstrzygnięcie przed nami. Darbudżan środkiem się przesuwa i walczy z Dominikiem. Darbudżan i Dominik. Darbudżan rozplanował to mądrze. Niklas Loven. Darbudżan wygrywa Wielką Wrocław, Wielką Partynicką.
Niecałych trzysta metrów do celownika, schodzi do kanatu. Master Luke ma jeszcze troszkę przewagi. Na drugim miejscu Night Max, na trzecim Igraszka, ale Master Luke powiększa swoją przewagę. sto metrów do celownika i Master Luke nie przegra tego. Master Luke wygrywa.
Santa Clara trzysta pięćdziesiąt metrów przed celownikiem, naciskana przez stajennego kolegę Naughty Magic. Herhim próbuje się tutaj od nas najbliżej włączyć do tej walki przed ostatnim płotem. Ostatni płot! Były tam problemy, bardzo blisko są siebie konie. Santa Clara, Herhim przyspiesza! Herhim przyspiesza, wysuwa się na prowadzenie. Herhim czy Naughty Magic? Herhim wygrywa Wielką Wrocławską!
Miejscach. Wydaje się, że Erbol Zamudin Ulu na Australian Reef kontroluje sytuację, ale tam jeszcze starają się włączyć do walki pozostali uczestnicy. Jeszcze Jennifer Rym, jeszcze do tego na trzecim miejscu Quick Vixen.
Jasmine Bede jako pierwszy koń będzie pokonywać ostatni płot. Bardzo blisko Et tu Brute, bardzo blisko Galaneczka. No i przed nami sto pięćdziesiąt metrów zaciętej walki o zwycięstwo. Jasmine Bede, Galaneczka, Et tu Brute. Jasmine Bede, Galaneczka, Et tu Brute. Jasmine Bede, Galaneczka, Et tu Brute. Nie przegra tego Teresa Polezna.
Ostatni płot przed nimi i jeszcze dwieście metrów do celownika. Minister Wojny, Go Canada i Sofist. Te trzy konie walczą o zwycięstwo, ale Minister Wojny ma sporą przewagę. Jeszcze osiemdziesiąt metrów i on tego nie przegra. Minister Wojny wygrywa.